Za nami trzecia edycja Dolnośląskich Targów Mieszkaniowych Nowy Dom, Nowe Mieszkanie. Giełda to bogaty przegląd oferty domów i mieszkań z rynku pierwotnego, jak i wtórnego.
Jeśli chodzi o wystawców, są to w głównej mierze deweloperzy, firmy budujące i remontujące domy, mieszkania. Kolejna grupa firm to są firmy doradcze, pośrednicy finansowi, banki.
Pytają o mieszkania bądź też domy z ogródkami, 3-, czteropokojowe. Zapytują też o standard wykończenia, lokalizację, dojazd dostępne w okolicy inwestycji, sklepy czy też inne przedszkola.
Na zainteresowanych kupnem mieszkania czekali eksperci, którzy wyjaśniali wszelkie wątpliwości związane z finansowaniem wymarzonego mieszkania.
Można powiedzieć, że największą popularnością cieszy się kredyt z rządowym wsparciem MDM, czyli mieszkanie dla młodych. No i to jest gdzieś 90% zapytań tutaj od naszych klientów o taki właśnie kredyt, najczęściej na zakup mieszkania w okolicach Wrocławia.
Pytali o kredyty związane z MDM, czyli mieszkanie dla młodych, kredyty hipoteczne, tak? I właściwie tylko te tematy były w większości poruszane. Bardzo mało osób było pytających o rynek wtórny. Generalnie była rozmowa na temat rynku pierwotnego, czyli deweloperskiego. Obowiązuje 15% wkład własny. Dofinansowanie w ramach programu MDM zależy od tego, czy to jest singiel, czy to jest singiel z dzieckiem, czy to jest para nieformalna z dziećmi, czy też małżeństwo. I w zależności od tego, ile jest dzieci, tak jest dofinansowanie. 10% to niekoniecznie musi być dokładnie 10% wartości nieruchomości. Natomiast pozostałą kwotę do 15% trzeba uzupełnić z wkładu własnego, gotówkowego w większości, natomiast resztę można kredytować kredytem hipotecznym z banku.
Architekci wnętrz pomagali zainteresowanym zmierzyć się ze wstępną aranżacją zakupionego mieszkania.
Myślę, że coraz więcej osób zaczyna patrzeć w perspektywie kilku lat do przodu, czyli nie tylko kupujemy mieszkanie, nawet jeśli jesteśmy młodą parą albo młodym singlem dzisiaj i tutaj, ale myślimy też o tym, że za 5-10 lat będziemy to mieszkanie sprzedawać, a co za tym idzie, będziemy szukać potencjalnego kupca. Czyli my raz, że aranżujemy to mieszkanie tak, aby w razie czego była możliwość przearanżowania go, zmienienia, jeśli zmieni się scenariusz w życiu, nie wiem, dojdzie nam jakiś członek rodziny albo będziemy musieli otworzyć biuro w tym mieszkaniu, ale z drugiej strony robimy to mieszkanie tak, mając jakiś określony budżet, aby później nie było problemu ze sprzedażą.
Targi mieszkaniowe to zawsze czas specjalnych rabatów, kuponów i promocji obowiązujących tylko tego dnia. To wyjątkowa okazja do zakupu mieszkania w niższej cenie, czy na przykład z dodatkowym pakietem wykończenia.